Cytaty o kotach w literaturze. Neil Gaiman, Koralina. Wołanie kotów, odparł, jakby zdradzał jej wielką tajemnicę, to zwykle niezbyt produktywna czynność. Równie dobrze można by przyzywać trąbę powietrzną. Ewa Białołęcka, Tkacz iluzji. Jak już jesteśmy przy ochronie, to ja dam ci podarek. Kotka. Będziesz go karmił, czesał i codziennie głaskał, bo kotek to bardzo lubi. Za to, jak ktoś przyjdzie ciemną nocką, żeby ci poderżnąć gardło, to kotek go zeżre. Emily Jane Bronte, Wichrowe wzgórza. Zna pani na pewno taki nastrój, kiedy człowiek siedząc samotnie i przyglądając się kotce liżącej na dywaniku swoje małe, tak się tym przejmuje, że jest poważnie zirytowany, jeżeli jedno uszko zostanie pominięte. To okropnie leniwy nastrój. Przeciwnie, nieznośnie czynny. Terry Pratchett, Czarodzicielstwo. Chciałem powiedzieć, wyjaśnił z goryczą Ibs Lorey, że na tym świecie jest chyba coś, dlaczego warto żyć. Śmierć zastanowił się przez chwilę. Koty, stwierdził w końcu. Koty są miłe. Terry Pratchett, Zadziwiający Maurycy i jego uczone szczury. Kot z sumieniem to... to jak świnka morska. Ani świnka, ani morska. Neil Gaiman, Koralina. Nie, potwierdził kot. Wy ludzie macie imiona. To dlatego, że nie wiecie, kim jesteście. My wiemy, kim jesteśmy, więc nie potrzebujemy imion. Mariusz Szczygieł, Laska Nebeska. Muszę przyznać, że poza Hrabalem na mój lęk przed śmiercią i brak sensu skutecznym chwilowym znieczuleniem są też koty. Kiedy widzę kota, dziecinnieję natychmiast bez względu na okoliczności, a jak się jest dzieckiem, to ma się bardzo daleko do śmierci. Wisława Szymborska, Kot w pustym mieszkaniu. Umrzeć tego się nie robi kotu, bo co ma począć kot w pustym mieszkaniu? Lucy Maud Montgomery, Opowieści z Avonlea. Nigdy nie lubiłam mężczyzn. Chyba się już taka urodziłam, bo odkąd pamiętam, moim najsilniejszym uczuciem była niechęć do mężczyzn i psów. Byłam z tego znana, a moje doświadczenie życiowe tylko mnie w tym utwierdziło. Im lepiej poznawałam mężczyzn, tym bardziej lubiłam koty. Terry Pratchett, Zadziwiający Maurycy i jego uczone szczury. Warto być kotem. Nie tylko masz dziewięć żyć, ale i teologia jest dużo prostsza.
Truman Capote, Śniadanie u Tiffany'ego. Nadal tuliła do siebie kota. Biedny pokraka, rzekła, drapiąc go po głowie. Biedny, bezimienny pokraka. To trochę niewygodne, że nie ma imienia, ale nie mam prawa mu go nadawać. Musi poczekać, aż będzie naprawdę czyjś. Myśmy się tylko właściwie skumali któregoś dnia nad rzeką. Nie należymy do siebie. On jest niezależny i ja też. Phyllis Christine Cast, Wybrana. Wiecie, jak to jest z kotami. Nie mają właścicieli, tylko służbę. Stephen King, Cmentarz dla zwierząt. Koty to gangsterzy świata zwierzęcego, żyjący poza prawem i tam ginący. Eric Gurney. Jak żyć z wyrachowanym kotem? Jeśli lekkomyślnie zdecydowałeś się wykąpać swego kota, zmień zamiar i nie czyń tego. Jeśli jednak trwasz uparcie w swoim postanowieniu, weź mydło kąpielowe, do bali nalej wody starannie doprowadzonej do temperatury ciała kota, naszykuj ręcznik lub dwa, jodynę, nici chirurgiczne, gazę. Nie od rzeczy też byłaby butelka brandy i parę rękawic ochronnych. Możesz także zawiadomić najbliższego krewnego, jeśli jesteś naprawdę przewidujący. James Bowen, Świat według Boba. Dalsze przygody ulicznego kota i jego człowieka. Często sobie myślałem, że jesteśmy bratnimi duszami liżącymi wspólne rany po bolesnej przeszłości. Ofiarowałem mu swoje towarzystwo, jedzenie i ciepłe miejsce, gdzie mógł złożyć głowę do snu. On zaś dał mi w zamian nadzieję, sens życia, które wprowadził lojalność, miłość i poczucie humoru oraz odpowiedzialność, której przedtem nie znałem. Postawił przede mną nowe cele i pomógł spojrzeć na świat innymi oczami. Caroline Parkhurst, Psy z wieży Babel. Jest taki dowcip o mówiącym kocie. Facet wchodzi do baru z kotem. Barman mówi: przykro mi, zwierząt nie wpuszczamy. Facet odpowiada: no tak, ale niech pan zrozumie, to jest nadzwyczajny kot. Potrafi mówić. Barman patrzy na niego z powątpieniem, ale mówi: dobra, posłuchajmy. Facet stawia kota na barze i spogląda mu głęboko w oczy. Jak brzmi forma czasu przeszłego czasownika mieć w trzeciej osobie rodzaju męskiego? Miau, odpowiada kot. Jak nazywamy rozdrobniony węgiel? Pyta. Miau, odpowiada kot. Barman wścieka się i wyrzuca ich na ulicę. Kot podnosi się, otrzepuje i pyta. A co? Mówiłem niewyraźnie? Doris Lessing o kotach. Jeśli nasz świat snów nie pokrywa się z kocim, a tak mi się wydaje, to dokąd kot wędruje, kiedy śpi?